Cześć, dzisiaj pokażę Ci szybką instrukcję, w jaki sposób możesz wykonać taką grafikę do przycisku. Czyli tutaj mam na stronie internetowej mam taki przycisk kierujący do webinaru i na ten przycisk wskazuje strzałka i tutaj jest napis i to jest grafika. Tak? Czyli ta strzałka i ten napis taki pisany, powiedzmy długopisem odręcznie, można powiedzieć taką czcionką odręczną, to jest grafika. I to przygotowałam sobie w Canvie, a następnie tutaj to wstawiłam na stronę i jest taki efekt, że ta strzałka pokazuje na ten napis. Dzisiaj właśnie pokażę Ci instrukcję krok po kroku, jak to zrobić. Moje instrukcje, jak zrobić coś na stronach, pokazuję na WordPressie i konkretnie na szablonie na motywie Flatsome, który ma wbudowany taki wizualny edytor, który się nazywa uxbuilder. W tej instrukcji nie będę tłumaczyła instalacji UxBuildera i instalacji Flatsoma, tylko pokażę już, jak to jest, już funkcjonuje na stronie i pokażę, jak w uxbuilder właśnie możesz zrobić sobie taki efekt z grafiką, która tutaj jest podniesiona, że ta strzałka właśnie wskazuje na ten przycisk. Wszystkim moim klientom na stronach instaluję właśnie ten wizualny uxbuilder. Dzięki temu wszelkie modyfikacje treści, czy grafik, czy zdjęć, przycisków, linków i różnych elementów na stronie dla moich klientów jest dużo prostsze, niż gdyby mieli to robić bez takiego wizualnego edytora. I radzą sobie z tym klienci, którzy nigdy w życiu nie zajmowali się żadnym tworzeniem stron, potrafią sobie sami zmodyfikować, nie wiem, tekst na stronie, wstawić inny, inną grafikę, inny obrazek, czy inny przycisk, czyli inny link do przycisku, właśnie dzięki temu, że ten uxbuilder jest taki prosty. Jeżeli chcesz, żebym Tobie zainstalowała gotową platformę WordPress, do której dam Tobie instrukcję właśnie, jak możesz sobie używać tej platformy i poprzez tą platformę jak sprzedawać możesz swoje produkty, zarówno fizyczne, jak i cyfrowe, to zapraszam Cię, poznaj moją ofertę e-Business Pack. Tam właśnie instaluję gotową platformę moim klientom i daję instrukcję używania oraz moje wsparcie osobiste. Dlatego moi klienci nie muszą się znać na WordPressie jakoś super, bo zawsze mają mnie, mają instrukcję, mogą zapytać i po prostu zajmują się swoją stroną, rozbudowują sobie ją, uzupełniają swoimi treściami. Znając jedynie takie jakby podstawy funkcjonowania WordPressa, nie muszą być specjalistami, programistami czy jakimiś innymi specjalistami od WordPressa. Jeżeli też chcesz prowadzić swoją stronę, ale mieć właśnie taką opiekę, pomoc, no to serdecznie zapraszam do e-Business Pack. A teraz przechodzimy już do instrukcji, jak zrobić taką grafikę i wstawić ją na swoją stronę.
Przygotowuję sobie grafikę w Canvie. Tutaj elementy szukam na przykład strzałki z, ze strzałek i wpisuję strzałka, następnie tutaj wybieram sobie, że grafika. Mam tutaj różne strzałki. A tutaj mam taką czcionkę Madeline, ona jest taką czcionką jakby pisaną długopisem i tworzę sobie taką grafikę. Akurat ja tutaj mam taki rozmiar plakatu, to jest w centymetrach, czterdzieści dwa na pięćdziesiąt dziewięć centymetrów, ale ja sobie to potem przycinam, bo ja sobie tutaj to po prostu przygotowuję w ten sposób, żeby to rozmieścić, żeby mieć taką przestrzeń na rozmieszczenie tego, a potem sobie to przycinam. Więc gdy mam już gotowe, gotową mam tą grafikę, to teraz ją pobieram. Klikamy sobie udostępnij, pobierz, tutaj wybieram sobie P N G, żeby tło było przezroczyste. Tutaj zaznaczam tło przezroczyste. Przypominam, że to jest w Canva płatnej. Tu wybieram, którą stronę, to jest strona dwudziesta pierwsza, więc odznaczam i zaznaczam bieżąca strona dwudziesta pierwsza. OK i pobieram. Pobiera mi się to po prostu do pobranych. Teraz sobie otwieram to w takim narzędziu GIMP i ja sobie tutaj wybieram teraz stąd tą opcję i zaznaczam sobie tylko to, ty, tylko ten obszar, który chcę z tą grafiką. I teraz klikam obraz, kadruj według zaznaczenia i już mam tylko tą grafikę i robię plik zastąp i już y, mi zastąpiło, czyli tam, gdzie mi pobrało, o, już mam tylko ten napis. Zmieniam sobie też tylko jeszcze jego nazwę, żeby były słowa klucze. W nazwach nie używam polskich liter. Teraz wchodzę na moją stronę, na którą chcę wstawić sobie ten napis. On u mnie już jest wstawiony, ale wchodzimy do UxBuildera w taki sposób, że po zalogowaniu się na swojego WordPressa mamy tutaj na tej stronie. Jesteśmy na tej stronie, na której chcemy coś wstawić. I tutaj u góry mamy edytuj i jak najedziemy na to, rozwija się Edit with uxbuilder, klikamy to i w tym momencie wchodzimy do edytora uxbuilder. Jak widzisz, u mnie już w, w tym edytorze jesteśmy i to jest u mnie już wstawione, więc ja teraz to usunę, żeby Ci pokazać od początku, jak to się robi. Czyli teraz jest sytuacja, że tego nie ma i chcę ten napis właśnie wstawić. Więc jak widzisz tutaj w uxbuilder w edytorze, jak jeżdżę tą myszką, to się zaznaczają te różne elementy, które tu już są wstawione. I na przykład mamy, najeżdżam na przycisk, jest napis, że to jest button, czyli po angielsku przycisk. Najeżdżam tu na tekst, jest, że to jest tekst.
I teraz te teksty, te rzeczy są jeszcze umieszczone w takich, na przykład tutaj w kolumnie, tak? Czyli w tej kolumnie jest umieszczony tekst i przycisk. Kolumna z kolei jest umieszczona w wierszu, czyli wiersz ma jedną kolumnę akurat w tym wypadku. Więc teraz jeżeli ja chcę dodać obrazek pod spodem, to muszę to zrobić w kolejnym wierszu, ponieważ teraz będę musiała ustawić podniesienie, bo jeżeli ja teraz dodam tutaj ten obrazek, to on mi się wstawi pod tym butonem, a ja chcę, żeby troszeczkę się to podniosło do góry, żeby ta strzałka wskazywała na ten button. Więc będę musiała ten obrazek podnieść do góry, a obrazek podniosę do góry, podnosząc kolumnę do góry. W ten sposób tutaj trzeba to zrobić. Więc ja teraz tutaj pod spodem wstawię sobie kolejny wiersz i jedną kolumnę. Tą kolumnę sobie tutaj zwężę i ustawię sobie row center. Ustawia mi się kolumna na środek. Teraz w tą kolumnę wstawię ten obrazek, czyli plusikiem wybieram sobie tutaj imagę, czyli obrazek. Teraz select media i wybiorę sobie ten obrazek. Nie mam go tu wgranego, więc znajduję go na tym moim dysku i metodą przyciągnij, upuść wrzucam go tutaj do WordPressa. Teraz tutaj w tytuł mi się automatycznie ten tytuł załadował, ja to kopiuję i jeszcze wklejam w tekst alternatywny, bo to chodzi o pozycjonowanie. Use this, use this image. Teraz mi ten obrazek tu się ładuje. Oczywiście tutaj jest taki wielki, więc to za chwilę będę zmieniać. I jeszcze tylko tutaj robię large na oryginał. I teraz tutaj właśnie sobie tą kolumnę, bo można też obrazek zmniejszyć, ale ja obrazka nie zmniejszam, ja zmniejszam całą, widzisz, kolumnę. Kolumnę zmniejszam. Teraz tą kolumnę od strony lewej zrobię sobie minusowy margines, przesunę sobie, żeby było odpowiednio. I margines górny też zrobię minusowy, żeby podciągnąć. O i jeszcze trochę ten. I już grafika w tym momencie wygląda w ten sposób. Na telefonach tą grafikę trzeba ukryć, bo to będzie źle wyglądało, więc klikam tutaj imagę i na dole zaznaczam Hide for Mobile, czyli ukryj na telefonach. Robię Apply Update i teraz mogę wejść na moją stronę, odświeżyć sobie i tutaj dodałam przycisk o webinarze i już jest odświeżone i wygląda to w ten sposób. Więcej szczegółowych informacji o tym, jak używać UxBuildera, jak robić na przykład takie ramki jak tutaj i wiele innych różnych opcji Mówię właśnie, do, dodaję to w instrukcji obsługi tego WordPressa, czyli uruchamiam gotowego WordPressa, osoba, która ode mnie kupuje taką usługę, nie musi się zupełnie znać na WordPressie. Ja uruchamiam taką platformę klientowi, są tutaj podpięte już płatności, jest tutaj wiele różnych funkcjonalności, jest platforma szkoleniowa, można robić swoje lejki sprzedażowe i dostajesz do tego instrukcję obsługi, plus co ważniejsze, jesteś cały czas ze mną w kontakcie poprzez grupę na Facebooku, a także raz w tygodniu organizuję spotkanie na żywo online, gdzie możesz przyjść, ja mogę wejść na Twoją platformę, jeżeli czegoś nie wiesz jak ustawić, ja wchodzę wtedy, pokazuję jak to możesz zrobić, ustawiam to dla Ciebie. I w ten sposób nie masz tylko zwykłych, suchych, surowych instrukcji, ale też masz cały czas kontakt ze mną, więc na grupie jak czegoś nie wiesz, coś Ci nie wychodzi, to możesz zapytać. Tak samo możesz przyjść na te spotkania w tygodniu, raz w tygodniu, gdzie ja mogę po prostu wejść na Twoją platformę, pokazać Ci, Ty możesz zadać pytanie, że na przykład chcesz coś zrobić, nie wiesz jak, a nie wiem, nie możesz znaleźć do tego instrukcji albo nie umiesz wykonać tej instrukcji, chociaż tak się raczej nie zdarza, albo zrobisz coś, ale chciałbyś, żeby to poprawić, a nie wiesz jak, więc wtedy ja Tobie pomagam. I to jest największa wartość, bo to nie jest taki typowy kurs WordPressa. Przede wszystkim ja Ciebie tutaj nie uczę e, jakichś instalacji wtyczek i innych rzeczy, ponieważ to już wszystko jest tu poinstalowane. E, ja Tobie daję instrukcję obsługi, czyli jak Ty możesz sobie zarządzać wyglądem tej strony, dodawać swoje treści, e, linki, przyciski, teksty, zdjęcia i obrazki i filmy, e, a nie jak, e, jak instalować od podstaw WordPressa, bo to jest szkoda Twojego czasu, jeżeli Ty chcesz zarabiać na biznesie online, chcesz sprzedawać swoje produkty online, to Ty nie masz czasu uczyć się, robić ekspertyzy z WordPressa, dlatego ja jestem Twoim ekspertem z WordPressa. Natomiast Ty zajmujesz się swoją stroną, wstawiasz sobie swoje treści, robisz sobie swoje strony z ofertami, robisz sobie swój sklep, jeśli chcesz oczywiście. Masz tutaj wiele różnych funkcji, które możesz wykorzystać w każdym momencie. No i co najważniejsze, właśnie dostajesz tą opiekę, czyli nie jesteś z tym sam, że masz kurs, kupiłeś sobie kurs i teraz radź sobie człowieku, tylko masz cały czas ze mną to wsparcie. Oprócz instrukcji masz też cały czas możliwość mnie zapytania, ja Tobie realnie pomagam, nawet wejdę na Twoją platformę, bardzo często klientom wchodzę na ich platformę, jak oni zadadzą jakieś pytanie na przykład na grupę, na grupie, to ja loguję się na ich platformę i odpowiadam na to pytanie, pokazując na ich platformie, jak to zrobić, jak o coś mnie tam pytają, jak coś zrobić. Więc ja wchodzę, robię to, nagrywam, żeby jak na przyszłość klient miał instrukcję, jak dokładnie sobie on na swojej platformie może coś takiego zrobić. Więc W taki sposób ja pomagam. Jeżeli Ciebie to interesuje, też chcesz mieć swoją własną platformę do sprzedaży online, nie chcesz płacić żadnych abonamentów, a jednocześnie też nie chcesz, boisz się, że nie wiem, nie dasz sobie rady z WordPressem albo po prostu nie chcesz się uczyć całej instalacji WordPressa i tego, tych wszystkich wtyczek i podpinania, jak to wszystko zrobić, żeby to działało, to dostajesz ode mnie taką gotową już platformę. I to jest wtedy rozwiązanie dla tych osób, które chcą mieć swoją platformę, ale chcą też mieć opiekę nad tą platformą, chcą czuć się bezpiecznie, że nic ich nie zaskoczy, że w razie czego ktoś im pomoże, że mają instrukcje, że mogą zawsze zapytać i nie muszą się specjalizować z WordPressa, bo wystarczy, że nauczą się podstawowych umiejętności, żeby sobie na przykład pozmieniać tutaj teksty, czy powstawiać swoje grafiki. Moi klienci sobie z tym wszystkim radzą. Oczywiście na samym początku będzie to wymagało od Ciebie tego, żeby no w ogóle nauczyć się, jak na przykład wejść do tego UxBuildera, więc sobie to zapamiętać, parę rzeczy trzeba się nauczyć, jak na przykład wstawiać taki tekst, jak wstawić właśnie wiersz, kolumnę, jak wstawić obrazek. Natomiast no, takich umiejętności, takie umiejętności możesz nabyć, robiąc to w praktyce bardzo szybko, a potem już po prostu wchodzi Tobie to w nawyk i już umiesz sobie to robić, więc na swojej stronie umiesz sobie dodać na przykład takie trzy kolumny, wiesz, jak sobie to dodać przycisk, wiesz, jak sobie do przyciska dodać link czy ikonkę i, i po prostu umiesz to z czasem robić. Dlatego właśnie masz moją tutaj pomoc i zapraszam Ciebie bardzo serdecznie, jeżeli chcesz mieć takie rozwiązanie swoje własne do sprzedaży online wraz z opieką, pomocą techniczną. Pozdrawiam. Do usłyszenia.